Kolejne dwa wersety. Startujemy. Nie powierzał się. Sam zaś Jezus nie zdawał się na nich z powodu tego, że On znał wszystkich i że nie potrzebę miał, żeby ktoś świadczył o tym człowieku. Sam bowiem wiedział, co było w tym człowieku. Więc Jezus się nie odsłaniał, nie zawierzał albo nie polegał na nich. Nie potrzebował, aby ktoś mu wystawiał opinię o człowieku. Sam wiedział, co się w nim kryje, w człowieku. No tego słowa nie ma tego słowa kryje. W oryginale, no właśnie, sam. Mam tu dwa razy użyte te słowa autos, sam, czyli sam. Samorzutnie. Właśnie ten, on, ona, ono, ten sam, to samo. Siebie samemu, sobie samemu, sobie samej, sobie samym. Więc Jezus sam, samorzutnie nie zdawał się na nich. Tak jest przetłumaczone w polsko-greckiej interlinearnej Biblii wydawnictwa Vocatio, więc przepisuję. Ale zobaczmy. Episteuen od pisteuo. Niektóre wyrazy są trudne. No dobra, ale uważać za prawdziwe, ufasz, wierzyć, zawierzyć, pokładać ufność, dawać wiarę, powierzyć coś komuś, depozyt i polegać na kimś. Więc trudno tutaj stwierdzić, co Jan miał na myśli, tak? No bo co? Nie ufał, nie zawierzył, nie wierzył ludziom, bo w poprzednim wersecie, że oni uwierzyli w niego, tak? Bo widzieli znaki. A on co? On nie ufał ludziom, nie wierzył, czy nie polegał na nich? No właśnie, czasami warto spojrzeć na kolejne wyrazy, bo niektóre tłumaczenia wyrazów zależą od tego, z jakimi przypadkami łączą się kolejne wyrazy. I tutaj mamy auton i autois. Pierwszy to jest biernik, czyli kogo co, a drugie to jest celownik, komu czemu.
Więc jeśli wyraz episteuen łączy się z tymi dwoma przypadkami, czyli coś komuś powierza, to tłumaczy się na polskie jako powierzał, tak według słownika Sublupa. Więc Jezus nie powierzał siebie, kogo co, im, komu, czemu. Jest to czas przeszły niedokonany, więc nie powierzał się w przeszłości i dalej nie powierza. I co to znaczy powierzyć po polsku? Według słownika P W N. Zlecić komuś sprawowanie jakiejś funkcji, tak? Czyli powierzył mu funkcję. To pewnie nie o to chodzi w tym wyrażeniu. Oddać komuś dowództwo nad czymś. No Jezus nie oddawał dowództwa nad sobą, ale to nie chodzi pewnie o to. Wyznać coś komuś poufnie. O właśnie. Jezus nie wyznawał swoich tajemnic, tak? Czyli nie, Jezus nie wyznawał im siebie, można powiedzieć. Nie zwierzał im się. Nie też nie polecał siebie ich opiece i nie oddawał im się do ich dyspozycji. Jezus nie zwierzał się człowiekowi. Czyli jakby nie szukał też potwierdzenia w człowieku. Taki był pewny siebie. Tak? Nie zważał na ludzi. Jak mówił. Nie miał względu na ludzi. Nie szukał przyjaźni za pomocą wyznawania swoich tajemnic. Jakiegoś zwierzania się. Obciążania kogoś. No i z powodu. Przez, poprzez. Gwoli czegoś, o celu. Dzięki czemuś, komuś. Tak? Dlaczego? Z powodu tego, że On znał wszystkich. Czyli ginosko. Czy poznać, dowiedzieć się, wiedzieć. Nie tylko, że znał, ale poznał, właśnie wiedział. Miał wiedzę. Rozumiał i pojmował. Dostrzegał, miał świadomość. Przekonał się, uznał, a także pewne osądy miał. No i wejść z kimś w bliską relację. Żydowski eufemizm oznaczający współżycie mężczyzny i kobiety. Więc kogo Jezus tak znał tak blisko?
Że wszystkich. Kogo Jezus tak znał? Właśnie. Jakiego człowieka tak znał? Z jakim człowiekiem wszedł taką bliską relację? Tych wszystkich pantas, tych całych, całkowitych, każdego, któregokolwiek bądź wszelkiego. I że niepotrzebę miał, czyli chreja. Nie miał konieczności, nie miał potrzeby, nie miał braku, biedy, ubóstwa z tego powodu, że się nie zwierzał, tak? Czy jakiś nie czuł się jakiś osamotniony. Nie miał obowiązku, nie miał w tym interesu. To nie była jakaś jego prośba, nie potrzebował anegdot o człowieku, jakichś tematów i kwestii poruszać. Nie miał z tego żadnego żadnej korzyści, pożytku, użytku. Nie miał, nie miał, nie tworzył takiej zażyłości, żeby po to, żeby ktoś mu wystawiał opinię i potwierdzenie i dowód, jakieś świadectwo o człowieku. Nie ma takiej potrzeby. O tym człowieku, czyli na temat tego człowieka, w sprawie tego człowieka, z racji i odnośnie tego człowieka. Nie potrzebował, że ktoś tam owiał bawełnę dookoła o człowieku, opowiadał mu o człowieku, o mężczyźnie, o kobiecie, o kimś. Sam bowiem wiedział. Wiedział. Czyli znowu właśnie. Bo wiedział i poznał. Wiedział i odczuł. Właśnie, dostrzegał, mieć świadomość czegoś. Zaznajomić się, poznać. Przekonał się, postanowił. No więc właśnie. Można tu przytoczyć wiele wersetów ze Starego Testamentu, gdzie jest mowa o tym, że Bóg zna nasze serca i nerki. Zna, wie, co jest w człowieku. Tak dokładnie wie. Że jak zna głębiny czeluści i, i Szeolu, to także wie, co jest w człowieku tym bardziej. Pewnie tak. Ale najprościej. Wydaje mi się, że po prostu Jezus wiedział, co jest w człowieku, bo sam był człowiekiem. Jezus był w pełni człowiekiem. Tak? Właśnie, bo sam samorzutnie wiedział, co jest w człowieku. Wracam do tego słowa.
Sobie samemu właśnie. Samorzutnie, samoistnie wiedział, co jest w człowieku. Na przykład w liście do Hebrajczyków czytamy: zatem musiał pod każdym względem upodobnić się do braci, aby stać się miłosiernym i wiernym arcykapłanem w sprawach Bożych, dla przejednania za winy ludu. Właśnie dlatego, że on sam doznał, czym jest pokusa, może wspomagać kuszonych. Czy Jezus stał się we wszystkim podobnym do człowieka, tak? Oprócz grzechu. Więc Jezus doskonale wiedział, co jest w człowieku. To jest jedno źródło. A drugie źródło to jest oczywiście Stary Testament. Wielu mówi, że Stary Testament po prostu jest o człowieku. Tam się każdy może znaleźć. Tam mówi o tym, jaki się mogłeś stać, jaki mogłeś być bez łaski Bożej. Co w tobie też siedzi, co drzemie w tobie. Wszystkie postawy, które są w Starym Testamencie, prawdopodobnie w tobie siedzą, drzemią. Wielka łaska, że się nie ujawniły, nie obudziły. No więc właśnie. Jezus zna nas wszystkich. Zna i ciągle zna. I ciągle wie, to jest czas przeszły, niedokonany. Czyli ciągle wie. Dziękujemy Ci, Panie, że znasz, Ty wiesz o nas. Ty uzyskałeś o nas wiedzę. Ty nas dostrzegasz i odczuwasz. Ty nas rozumiesz i pojmujesz. Ty masz świadomość, Ty nas dostrzegasz. Ty nas poznajesz. To jest wielki dar. To ściąga pewne jarzmo, jarzmo. Pan nas zna. Wie i odczuwa i pojmuje. Czy jest właśnie. Może okazywać nam miłosierdzie przez to. Ale są pewne rzeczy, które nas osądzają, które pewnie chciałyby nas skazać. Ale mimo to Jezus chce wejść z nami w bliską relację. W relację wręcz małżeńską.